Magda pierwsza rośliniara, która zjechała z K dwa.
Bałam się.
Witajcie, jesienne świry. Szósta zero dziewięć. Zaczynamy dzień. Czas na narty.
Dzień dobry, panie Janie.
Idziemy nurkować.
No właśnie, ja myślałam, że idziemy na narty.
Mm, dobra.
Dobre, bo to jest rowerowa owsianka. Janek, ale dlaczego wyglądasz, jakbyś gdzieś nurkował?
No, nurkowałem w Piwnicy. Idziemy na lodowiec Czarny Groń. Dojechane. Jeszcze tysiąc metrów w górę i będziemy na miejscu.
A ile ma tysięcy metrów?
siedem i pół. Udało się. Szybko. Nikogo nie umiesz jeździć. Co to za wjeżdżanie będzie, moje drogie narty? Wchodzisz w ten zakręt, już takiego ładnie wchodzisz, ale ty na, na końcu tak dohamowujesz i dopiero wyjeżdżasz. Staraj się tego zakrętu jeszcze trochę docisnąć, żeby takim łukiem wejść bardziej w niego. Ale bardzo ładnie idzie, spokojnie tutaj po płoskim możesz to zrobić.
No, będę próbować. Nie poczekał na mnie. Ale jestem szybka. Uuu. Uuu. Wyprzedzam ludzi. Co prawda stoją.
Ale idziesz. Ale takie sypkie. To jakbyś w puchu jeździła prawie. Proszę bardzo, na koniec Magda musi wyjść ze strefy komfortu i zjechać po trudnej trasie. Troszkę stresu.
Bez paniki, bez paniki. No dawaj, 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 bardzo ładnie, bardzo ładnie, dawaj, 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 dawaj. To się kameruje. Tysiące roślinnych kobiet teraz sobie kibicują. Może nawet mężczyzn roślinnych. Magda pierwsza rośliniara, która zjechała z K dwa. No i champion. Champion.
Bałam się. Wystarczy tych narciarskich szaleństw, ale przyznajcie, że Janek bardzo mnie dopinguje w mojej ścieżce rozwoju. I powiem wam, że po tych kilku razach na nartach już naprawdę fajnie się czuję. Oczywiście to jest mój początek z nartami, ale są takie momenty, że już wiem, co się dzieje. Bo na samym początku to ja w ogóle nie wiedziałam, co się dzieje, a teraz już troszeczkę ogarniam. Ale teraz przechodzimy wreszcie do roślin. Co przygotowałam na dzisiejszego vloga? Przygotowałam wysiew zimowy. Jeżeli nie wiecie, co to jest, to jesteście prawie jak ja całkiem niedawno temu. Nie wiedziałam, że można wysiewać pewne rośliny i wynieść je do ogródka, gdy jest zimno i one sobie tam będą kiełkować, rosnąć i będą dużo wcześniej niż gdybym wysiewała mniej więcej za miesiąc lub dwa, za dwa bardziej, no bo wciąż mamy styczeń. Ja do tej pory warzywa wysiewałam mniej więcej w marcu. Kwiaty zresztą też, za chwilę przejdę do kwiatów, bo dzisiaj chciałabym z wami wysiać warzywa. Nie będę was zanudzać wysiewaniem wszystkiego, ale dzisiaj chciałabym wysiać kalafiory i brukselkę. Ja nie jestem jakąś super szczególną fanką brukselki, ale brukselka świetnie rośnie. Koniecznie sobie sprawdźcie, jak rośnie brukselka, jeżeli nie wiecie, bo to jest, to jest fajne. Wysieję najwyżej dwa, trzy krzaczki, więcej mi nie trzeba. Kalafiora natomiast bardzo lubię i do tej pory mi się udawał. Nawet wysiewany później to w końcu yy, był, rósł i go zjadałam. Ale mam całkiem sporo innych nasion na, to zimo, na ten zimowy wysiew. Pudełka, w których ja będę to wysiewać, wystawię na zewnątrz do ogródka i nieważne, czy będzie mróz, czy będzie ciepło, one tam będą stały, będą się hartowały, no i mam nadzieję, że wyrosną, że, że coś się uda. Więc oprócz tego będę siać jeszcze cebulę, szpinak, różne sałaty, szczaw, bardzo lubię, szczypiorek, to pewnie będzie jakaś cebula na szczypiorek, truskawki i to chyba tyle, jeżeli chodzi o warzywa, które będą na Winter Soil. Natomiast kwiatów będzie dużo, bo ja bym chciała w tym roku po prostu sobie popróbować wysiać dużo kwiatów i tak. Wiem, że nie powinnam na ten zimowy wysiew dawać aksamitki i kosmosów. Dziewczyny mi powiedziały, że niekoniecznie, ale widziałam, że niektórzy wysiewają, więc mam dosyć dużo tych nasion. Spróbuję, może się uda. Jak się nie uda, to trudno. Groszek pachnący to samo, co z tymi kosmosami i aksamitkami. Część sobie zostawię, część wysieję teraz.
Ostróżka, przetacznik, lewkonia, szałwia, werbena patagońska, zat, zatrwian, zatrwian, jeżówka, ostrogowiec, szałwia kolejna i kolejna yy, ta rudbekia. Bo ja dobrze rozumiem, że rudbekia i jeżówka to jest to samo. Czy to jest coś innego? <laughs> Jak widzicie, jestem totalnie początkująca. Czy ja wiem, co robię? Nie do końca, ale się staram. <laughs> Nie wiem, czy powinnam się denerwować, że już jest końcówka stycznia i to jeszcze jest niewysiane, czy akurat teraz się wysiewa. Jedni mówią, że teraz, jedni, że w grudniu. No ja robię to teraz. Zacznę od brukselki, brukselka fioletowa. Nie miałam fioletowej, miałam wtedy, wtedy jak mi się brukselka udała. No właśnie, bo to jest smutna historia. Raz super miałam brukselkę, ale wtedy jeszcze mój warzywnik nie był ogrodzony. I jak już było mnóstwo tych kapustek brukselkowych i w ogóle to był taki moment, że wszystkiego było pełno w warzywniku, to przyszły jelenie i mi wszystko zjadły, łącznie z kaktusami, bo ja tam też ustawiłam moje kaktusy, zeżarły wszystko. Bardzo mi było smutno. Ojej, po co mi tego tyle? Bardzo mi było smutno. Nie jest to, powiem wam, jeszcze takie jakieś szczególnie dla mnie ważne. Yy, a może powinno być już teraz, jak jestem taka profesjonalna, yy, ja, jaki, jak, jaki to jest rodzaj. No dobra, ale podpiszę, że chodzi o brukselkę. I brukselki więcej nie będę wsiewać. I cała reszta y, to jest dla trzech różnych kalafiorów. Y, kalafior fioletowy, bo ja jak widzę jakiś kolorek, to zawsze kupuję. Y, kalafior średnio późny, już tego kalafiora miałam i on jest smaczny. I co to znaczy, że średnio późny? Y, a tu mam jeszcze kalafior Bora bardzo wczesny. Co to znaczy bardzo wczesny? Aha, dobra, już wiem. Odmiana bardzo wczesna, okres, weget- okres wegetacji sześćdziesiąt do sześćdziesięciu pięciu dni, ale krótko. A tu jest napisana okres wegetacji sto dziesięć dni. No więc faktycznie jest różnica. Powiem wam, że jestem niesamowicie podekscytowana tym nadchodzącym sezonem wiosenno-letnim. No bo jak wiecie, mam duże plany dotyczące i warzyw, i kwiatów. Wszystko mnie ekscytuje. I to, i to. Nie, nie, nie ma tak, że o, tego to by mogło nie być. Bardzo jestem ciekawa w ogóle, jak mi pójdzie. E, ogólnie e, w większości miejsc będzie nawadnianie kropelkowe, więc duża pomoc. I z takich rzeczy, które bardzo, bardzo mnie ekscytują, e, no to będzie szklarenka. Właściwie nie szklarnię, tylko foliak na razie. Janek bardzo chciał zbudować szklarnię, wiecie, taką ładną szklarnię. No tylko, że Janek jest osobą, która cały czas nie ma czasu. Dla niego sezon, dla niego sezon taki intensywny zaczyna się za dwa tygodnie, kiedy wyjeżdża do Hiszpanii No i potem to już będzie hardcore. Więc jak byliśmy w Leroy, to sobie obejrzeliśmy foliaki. Ja w ogóle nie myślałam, że Janek się zgodzi na foliaka, bo dla niego to jest coś okropnego. No ja też nie uważam, że to jest piękne, ale powiedział, że w sumie spoko. Też chyba jest dosyć taki e, zadowolony, że znowu będą własne warzywa. No wiadomo, w foliaczku to pomidorki, papryka, ogórki. Jeżeli się zastanawiacie, co, co, co ja lubię jeść, to lubię jeść pomidory, lubię jeść ogórki i lubię jeść fasolkę szparagową. I fasolki szparagowej to nakupowałam tyle nasion. Po prostu dużo. I przypominam, że na Allegro w tym roku są Kaladia Spring Fling, a także sporo innych. Nie, że jest jakiś niesamowity wybór, ale jest. Jest wybór, więc jeżeli chcecie mieć Kaladia, to można je już zamawiać. Oni jeszcze ich nie wysyłają. Chyba dopiero od marca wysyłają, jakoś tak. No ale mówię, bo mogą się skończyć, są najcenniejsze, na przykład Spring Flingi. Dobra, jeżeli chodzi o ziemię, to jej nie będę podlewać, bo ona jest dosyć wilgotna. Zrobiłam tak jak na różnych filmach ogrodniczych, które oglądałam i nasypałam sobie ziemi i ją trochę podlałam i pomieszałam i ona jest wilgotna i to jest wystarczająco. Postawimy razem moją pierwszą szklarenkę z wysiewem zimowym i pokażę wam jeszcze raz, bo już kilka razy pokazywałam, ale jeszcze raz pokażę miejsce, gdzie będzie warzywnik. Idziemy. Pierwsza szklarenka stoi przy murku, tutaj mało wieje. Rośnijcie zdrowo moje kalafiorki. Jak widzicie, jest jeszcze trochę śniegu, ale jest bardzo ciepło i w oczach znika, dlatego musiałam chodzić na te narty, bo zaraz nie będzie nigdzie śniegu. No i przechodzimy do mojej części warzywnikowej, czyli ten dół tutaj. No więc zobaczcie. To jest całość aż tam. Dużo miejsca, prawda? No tu oczywiście będzie przejście, tu nie będzie. I myśleliśmy, żeby tam postawić y, tego foliaczka, no bo jak sobie będziemy siedzieć tutaj w ogródku, to żeby tak nie wystawał tutaj na wprost, żeby ten widok gór nam nie psuł foliaczek. Po prostu mam mnóstwo miejsca i nie mogę się doczekać na te wysiewy. Już nie, na wysiewy to nie, ja już się nie mogę doczekać, wiecie, takiego marca, kwietnia, gdy już tutaj coś będzie można robić. Udało mi się doprowadzić królową do jako takiego wyglądu i życia, ale mam coś takiego. To też jest królowa. Do tej pory żyła sobie na wolności i wygląda źle, więc stwierdziłam, że skoro przeżyła tyle czasu, to zasługuje na palik.
I dzisiaj damy jej palik. Półprodukty do paliku już sobie przygotowałam, czyli siatkę, to jest chyba siatka na kury, yy, i plecki. I mniej więcej rok temu nagrałam film, jak się robi taki palik, więc nie będę wam tutaj tego pokazywać. Jedyna różnica jest taka, że tam używam siatki plastikowej i ona jest gorsza. Siatka metalowa, taka do kur, tak jak tutaj no królowa, jest lepsza i nie rdzewieje. Podkreślam, nie rdzewieje. Na pewno tego malucha będzie trzeba przesadzić. Wybrałam taką dosyć dużą doniczkę. Możliwe nawet, że będzie trochę za duża, jak na te rośliny, ale musi się w niej zmieścić palik. Więc myślę, że ta będzie akurat. Więc najpierw zobaczmy, co mamy w korzeniach. Korzenie na pewno są, przynajmniej tutaj są chyba trzy sadzonki. I widzę całkiem zdrowe korzenie. Zobaczymy, czyje to są zdrowe korzenie. Korzenie są małe, ale całkiem okej. O, zaczniemy od tej, która się sama odczepiła. Najmniejsza chyba. Taka. Druga sadzonka. I chyba będzie szła na dwa stożki. Zobaczcie, jak fajnie. E, druga sadzonka to jest e, jeden liść, który w ogóle jest, a tutaj drugi grubszy i tutaj jest stożek. Więc druga sadzonka. E, no i trzecia sadzonka, ta największa. Zaraz ten liść to ja od razu utnę, bo to mi w ogóle do niczego nie jest potrzebne, a na pewno ładnie nie wygląda. Żegna. Naprawdę nie jest źle, jeżeli chodzi o korzenie. Jest dobrze. Więc po prostu potrzebują szczęścia w postaci tego palika. Robimy palik. Palik będę wypełnię mchem i... Hmm, nie, no nie dam orchiaty. Yy, I tym... Bo myślałam, że dodam orchiaty, wiecie, orchiata jest taka drobna, ale żal mi do palika orchiaty, więc Westlandem do storczyków. Tak pomieszam. Bo właściwie to samo jest w tym paliku u dużej królowej i sprawdza się bardzo dobrze. Robimy palik. Dobra. Jestem na tym etapie, że dół już jest zamknięty i kawałek boczku jest zamkniętego i w tym momencie ja zaczynam układać w środku podłoże, czyli mech, może nawet jeszcze jeden sobie złapię zip, bo tak po prostu będzie łatwiej to ładnie układać i ugniatać. Dość gęsto porobiłam te dziurki, żeby mocno trzymały, żeby nie, nie porobiły się y, jakieś otwory. Tak to wygląda. Y, teraz trzeba obciąć tego kreta. Nie, nie kreta. Jeże, Boże. Jakiego kreta? Tak wygląda palik. Niepotrzebnie nasypałam sobie tutaj tyle tych końcówek lików, więc to wyrzucę. I teraz tak.
Jak widzicie, zostawiłam tutaj taką część i nie wiem, czy to obcinać, czy nie, bo gdybym chciała kiedyś przedłużyć ten palik, to by było dużo łatwiejsze z takim kominem, więc chyba na razie tego nie będę obcinać. Obetnę, jeżeli będzie mi to bardzo, bardzo przeszkadzać. No i teraz już zostało samo sadzenie. Ja dosyć głęboko zakopuję ten palik. Po pierwsze dlatego, że jest dosyć ciężki, a po drugie dlatego, że korzenie, które są pod ziemią, też w niego wrosną, więc to jest wszystko ok. Proszę bardzo, tak to wygląda. Dzisiaj jest końcówka stycznia. Mam nadzieję, że za rok to anturium będzie wyglądać pięknie. Aktualizacja. Słuchajcie, ten vlog miał wyjść dwa tygodnie temu, no ale z różnych przyczyn nie wyszedł. Dzięki czemu mogę wam pokazać, co się dzieje z mini królową. Spójrzcie na to. Tutaj w tej największej sadzonce idzie nowy liść, a w maluchach nowy listek, widzicie? Nowy liść. I w tym najmniejszym maluchu ogryzku też nowy liść. A ten liść był leciutko miękki, jak ją przenosiłam tutaj na palik. I zobaczcie, już ogólnie wygląda lepiej. Nie jest taki beznadziejny. No i ten nowy liść. Jestem ciekawa, czy wyjdzie większy. Yy, idą też korzenie. Widzicie? Tutaj korzeń idzie. Yy, chyba żaden inny korzeń nie wrósł, ale to nie szkodzi, bo wrosną. Więc jeśli macie biedne królowe, no to to jest polecajka. <laughs> Duża królowa i malutka. Kiedyś będzie taka, albo i większa może. Mam nowe nawozy i myślę, że w ogóle nagram znowu jakiś film y, o nawozach i trochę o tym poopowiadam, ale tak na szybko pokażę wam, co kupiłam, y, bo potrzebowałam kupić Sensical Mac. Y, ja jestem z tych osób, które raczej kupują zwykle małe opakowanie, bo ja się boję, że mi się to zepsuje. No więc Sensical Mac ile kosztuje? Ze dwadzieścia pięć złotych, a na Allegro darmową wysyłkę od czterdziestu pięciu, więc musiałam coś dobrać. Więc przeglądam sobie i przeglądam i patrzę, że jest coś z Advanced Nutrients, czego nigdy nie używałam, a w sumie teraz dałoby u mnie radę, czyli Sensi Grow w dwóch częściach, to jest do ziemi i do kokosa. E, nigdy jeszcze tego nie używałam, co prawda dwie butelki, więc o mój Boże, ile trzeba się namęczyć, żeby podlać rośliny, no ale zobaczymy. No jak stwierdziłam, że spróbuję. Jeżeli chodzi o nawóz mineralny, to teraz używam Hesi T N T Complex i to jest bardzo dobry nawóz i tani. No ale znacie mnie, ja po prostu lubię testować, więc wróciłam do Advanced Nutrients, jeżeli chodzi o podstawowy nawóz. I jak wszystkie nawozy i dodatki z tej firmy, ten nawóz również ma w sobie Technologię P H Perfect, ale to nie wszystko, co kupiłam. Jak dodacie coś do koszyka, to wyskakuje wam taka strona, że możecie, że może wam się coś też spodobać. No i mi wyskoczyła strona BioAid. Jeżeli nie pamiętacie, a może pamiętacie, ja w zeszłym roku, nawet więcej niż w zeszłym roku, zaczęłam używać trichodermy BioAid. I ona była w takim proszku i to mi niespecjalnie przypadło do gustu, ale teraz BioAid ma bardzo dużo preparatów. Nie pamiętam, czy wtedy było tak dużo, czy ja nie umiałam tego znaleźć, ale kupiłam sobie na spróbowanie BioAid, koktajl do roślin ozdobnych, koncentrat oraz Biotrichoderma, preparat mikrobiologiczny na choroby grzybicze roślin. Krótka data ważności, tylko trzy miesiące, więc jeszcze nie otwierałam. Nie wiem, czy śmierdzi, czy nie, ale nawet, ale nawet producent pisze, że to może mieć taki śmieszny zapaszek, więc zobaczymy. Po prostu kupiłam sobie takie malutkie buteleczki, tylko żeby przetestować, oraz kupiłam jeszcze trzecią rzecz. Muscaria. <laughs> Rozśmieszyło, rozśmieszyła mnie ta nazwa i to też jest preparat na grzyby, więc też będę próbować. To, ta firma to się nazywa nie Muscaria, Agrokultura, coś takiego. Muscaria, wszystkie te, wszystko będziecie mieć w linkach, jeżeli chcielibyście zobaczyć, jakie to są ceny lub na przykład spróbować tej biotrichodermy albo, albo tego dwupaku z Advanced Nutrients. Zobaczymy, jak mi się będzie sprawdzać, pewnie dobrze. Bardziej mnie interesują te mikrobiologiczne dodatki niż taki podstawowy nawóz. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy vlog. Zobaczcie, jak znika śnieg. Wczoraj wam pokazywałam, jeszcze trochę go było, a teraz już prawie, o, prawie nie ma. Ale to oznacza, że do wiosny coraz bliżej. Chociaż wyjątkowo w tym roku chciałabym, żeby był śnieg, no bo te narty. <laughs> Dzięki, że byliście ze mną i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!